Okej, cześć, ja nazywam się Damian Strzelczyk.
Cześć, Tomek Jabłoński.
Występujemy w dwójkę, bo lubimy sobie wchodzić w słowo, ale to podobno wszystkim się podoba, więc tak cały czas robimy.
Tak, znani jesteśmy z tego, że wiele rzeczy robimy razem. No, między innymi właśnie prowadzimy warsztaty i szkolenia.
No nie, nie tak wiele.
I dzisiaj też postanowiliśmy tu razem wystąpić, ale dzisiaj temat naszego wystąpienia to podatki i myjnia. No, wiele z, z fuck-upów wydarzyło się w naszym życiu. Tak naprawdę to, to było ich no, wiele, wiele. No, myślę, że przynajmniej te dziewięć, bo teraz robimy dziesiąty startup, a skoro dziewięć na dziesięć upada, to myślę, że teraz będzie ten dziesiąty i on się uda. I na to, na to, w to głęboko wierzymy. I powiemy wam o dwóch historiach, które w naszym życiu się wydarzyły. Ale zanim...
No, ogólnie jest tak, że jak rozpoczynamy przygodę z własnym biznesem, startupem, to oczywiście jest ta, no mamy ten hura optymizm, że zbudujemy coś dużego, zmienimy świat, będziemy, jak już potem rozwiniemy ten biznes, będziemy sobie tak na plaży pracować, na leżaczku i w ogóle będzie fantastycznie i te pieniądze będą płynęły do nas szerokim strumieniem.
No bo jak się obserwuje właśnie przykłady sukcesów w tym świecie startupów, a jest, jest ich trochę, a z reguły mówi się o sukcesach, szczególnie jak się jeździ na jakieś konferencje, słuchamy taki startup, kilka milionów złotych inwestycji, drugi też kilka milionów, no to wszystko wydaje się takie, że no ta kasa jest możliwa do zarobienia i faktycznie gdzieś ten świat startupów jest w zasięgu ręki, no więc też my już od wielu lat próbujemy smakować tego świata. No i tutaj przez wiele lat w inkubatorach przedsiębiorczości sami byliśmy po tej drugiej stronie, jako doradcy, jako wsparcie, jako pomoc dla, dla startupów, no ale też wielokrotnie postanowiliśmy tego świata posmakować od tej, od tej drugiej praktycznej strony. No właśnie, no i
No i realizowaliśmy własne projekty dzisiaj, no tych projektów realizowaliśmy naście, dzisiaj wybraliśmy takie dwa smaczki, dwa nasze projekty biznesowe. Jeden z nich to jest Green Magic, drugi projekt to jest ProTaxer. Jeden to jest mój projekt biznesowy, czyli Green, Green Magic, ProTaxer jest projektem Tomka.
no ale te projekty, jak się okaże na końcu naszego wystąpienia, mają e, trochę części wspólnych i o, o, gdzieś tam będziemy starali się w, w tą stronę, w tą stronę zmierzać, ale e, właśnie, zaczniemy od czego? No tak chronologicznie postanowiliśmy, więc zaczniemy od case'u Damiana, e, czyli od bezwodnej myjni samochodowej.
Tak, no tak. Słuchajcie, chronologicznie, jak miałem osiemnaście lat, to no już od dawna różne projekty biznesowe realizuję. Pierwszy realizowałem, jak miałem czternaście lat, wtedy produkowałem zaproszenia ślubne stylizowane na wezwania do sądów. Bardzo fajnie to szedł ten biznes. Ehm, tak. Ehm, po, później, dziękuję. Znaczy dzisiaj możecie sporo takich zaproszeń znaleźć na Allegro i w ogóle można powiedzieć, że ten rynek rozwinąłem, bo kiedy zaczynałem, to jeszcze tego nie było. No, no naprawdę, byłem, byłem tutaj, w pewnym momencie miałem monopol, ale później jak miałem osiemnaście lat, to wpadłem na taki rewelacyjny pomysł, Że znalazłem na jakiejś tam amerykańskiej stronie taką technologię, słuchajcie, bezwodnego mycia, sam, mycia samochodów. Mówię, kurczę, no rewelacja. Bez wody umyć samochód. Jak to działa? Pewnie się zastanawiacie, jak można bez wody umyć samochód? No przecież się nie da, no w myjni jest woda, to jest normalne. Okazuje się, że można. Słuchajcie, jest, kupuje się taki e, specjalny płyn, kupuje się ściereczki takie z mikrofibry, spryskujemy samochód tym płynem, wycieramy ścierką z mikrofibry w dowolnym miejscu, bez infrastruktury, na parkingu, na ulicy, gdzie chcemy, ekologicznie, no z rewelacją. Po prostu myślałem, nie no, zmienię świat. W Polsce oczywiście tam jedna firma gdzieś tam to nieudolnie robiła, więc mówię, no jak wejdę na rynek, to pozamiatam, po prostu będę miał monopol, będę miał największą sieć myjni w całym kraju. No i tam przystąpiłem, przystąpiłem do pracy. Pierwsze co, oczywiście jak już miałem tę wielką wizję, no to wpadłem na taki genialny pomysł, że jeszcze nie mam nic, znaczy nie, miałem research, przepraszam, bo odezwałem się do wielu producentów takich środków właśnie do, ze Stanów, z Australii, zrobiłem research, oni wysłali mi próbki, miałem kilka litrów tego płynu w domu. Jak już wybrałem tą jedną firmę i znałem jej cennik, sobie wszystko obliczyłem, to wpadłem na genialny pomysł, że warto udać się do urzędu gminy, aby założyć działalność gospodarczą.
No właśnie, jak to, jak to wyglądało? No Damian tutaj no, postanowił tak właśnie praworządnie rozpocząć od tego, żeby zacząć płacić ZUS, żeby wszystko było po kolei, więc udał się do gminy, wypełnił wniosek i w tym wniosku jest coś takiego jak P K D, czyli taka klasyfikacja działalności. No i tak profilaktycznie, bo nie wiedział, czy tylko na myjni się skończy, wpisał wiele różnych tych P K D, co, czym będzie się zajmował, między innymi handel obwoźny, handel na bazarach, ale między innymi wpisał tam również e, loty w kosmos, które troszkę go powstrzymały przed realizacją tego biznesu.
Tak, jest, tak, jest, jest, tak, jest takie P K D jak loty w kosmos, więc ja przeglądałem sobie te różne P K D. I, I słuchajcie, ten wniosek, ja pamiętam, to był piątek, złożyłem go rano, papierowy wniosek w gminie i po południu o piętnastej dzwoni do mnie pani z gminy i mówi: panie Damianie, ale czemu pan pisał loty w kosmos w tym wniosku? Ja nie, ja nie mogę tego zgłosić, bo to jakieś tam pozwolenia są specjalne potrzebne, żeby w kosmos latać.
No ale to tak naprawdę okazało się pozytywne w całej tej historii, no bo Damian jednak tej działalności gospodarczej nie założył, zusu nie zaczął płacić.
Tak, bo tak przez weekend, wiecie, dwa dni minęły i tak przespałem się chwilę, mówię, kurczę, może jeszcze za wcześnie na tą działalność gospodarczą, może się wstrzymam.
No właśnie, i nie minęło kilka dni, jak Damian dowiedział się o czymś takim jak inkubatory przedsiębiorczości. Ja wtedy taki jeden z inkubatorów w Warszawie prowadziłem i tutaj się ta nasza ta historia się łączy trochę z nami, bo te, tak się stało, że wtedy też się poznaliśmy. Damian, tak, pozna, poznaliśmy się wtedy.
Po raz pierwszy się poznałem.
Damian przyszedł do inkubatora, który, którym ja zarządzałem, e, przyszedł na spotkanie i oczywiście prezentuje mi pomysł, czyli co on takiego chce zrobić, no, co, co chciał zrobić. No, mówi o tym, że bezwodna myjnia, że już prawie założył działalność, ale dowiedział się o inkubatorach, więc stwierdził, że może jednak tu będzie łatwiej, szybciej, przyjemniej, no to jak ja mogę mu pomóc, tak?
No i, no i opowiedziałem Tom, Tomkowi o tym pomyśle, że właśnie chcę już zamówić dziesięć litrów koncentratu i tak dalej, że to...
Ja wpadłem na jeszcze genialny pomysł, jeszcze lepszy, mianowicie słuchaj, Damian, no bo z reguły staramy się doradzać tym, którzy przychodzą I tutaj wymyśliłem, słuchaj Damian, ty możesz udoskonalić ten pomysł, nie tylko możesz przecież myć, ale przecież możesz trochę łatwiej, możesz kupić więcej tego płynu i sprzedawać ten płyn. Niech klienci sami myją sobie też, tak? Jak im się spodoba, mogą kupić. No i Damian za namową poszedł w te ślady i co zrobił?
No wtedy stwierdziłem, no faktycznie to po co ja dziesięć litrów tego płynu będę kupował, jak zacznę rozlewać buteleczki, sprzedawać, wszyscy będziecie sobie myli sami auta, bezwodnie, bez jeżdżenia na myjnie. Więc zamiast dziesięciu litrów, no to zamówiłem trzydzieści litrów tego koncentratu, z którego można było wyprodukować trzysta litrów płynu, w ogóle no, całą, całą beczkę. Więc przystąp-, przystąpiłem do zamówienia, wtedy skorzystałem z tak zwanego funduszu cztery F, czyli to jest Founders, Family, Friends and Fools. Jako founder w wieku wtedy już dziewiętnastu lat, no nie miałem pieniędzy, tak? Moi przyjaciele też mieli dziewiętnaście lat, głupców też nie miałem, więc oczywiście zwróciłem się do rodziny. No i tam od rodziców, nie pamiętam, to było jakieś piętnaście czy dwadzieścia tysięcy złotych, no bo trzeba było to kupić dużo, żeby rozpocząć działalność, więc nakupiłem tego płynu, kilkaset ściereczek z mikrofibry. Tomek mi podrzucił...
Ale, ale, ale żeby sprzedawać ten płyn innym, no to były potrzebne jeszcze butelki, no przecież koncentrat, tak?
Tak, tak, więc, więc po butelki, słuchajcie, znalazłem fabrykę takich plastikowych butelek gdzieś tam w Toruniu.
No i co z butelkami?
Wtedy miałem takiego Opla Astrę w kombi, pojechałem do Torunia, załadowałem butelkami, no kilkaset butelek kupiłem, mówię, ale będę teraz sprzedawał. No i wtedy, kiedy już to wszystko było gotowe, miałem, zatowarowałem się, wydałem wszystkie pieniądze, no wtedy oczywiście standardowo logotyp, strona internetowa, no i wtedy dopiero przystąpiłem do poszukiwania klientów, co okazało się nie było wcale takie łatwe, bo e, <laughs> no nie wiedziałem w ogóle, jak to robić. Zgłaszali się jacyś ludzie indywidualni, więc zaczęliśmy jeździć z kolegami. Brałem swoich kolegów ze studiów, z S G H, jeździliśmy, myliśmy samochody, tak, od punktu A do punktu B, tylko okazywało się, że jedno zamówienie mieliśmy tam na Białołęce w Warszawie, a drugie na Kabatach, tak, czyli zupełnie dwie różne strony, więc cały dzień spędzaliśmy na podróżowaniu z punktu A do punktu B, w ogóle to się nie opłacało. Wtedy zacząłem zwracać się do klienta biznesowego, więc zacząłem dzwonić po firmach, tak, kierownicy flot, mówię tam, wjadę na parking od razu z kolegami, dwadzieścia samochodów umyjemy, ale wtedy to zarobimy. No i też nie było łatwo, bo kiedy kontaktowałem się z kierownikami flot i mówiłem, słuchajcie, mycie ekologiczne, ochrona dla lakieru, oszczędzacie wodę, w ogóle jesteście eko, fantastyczni, super, to oni mówili tak, panie, ja tu mam umowę z Orlenem, za dziesięć złotych myję w myjniach w całym kraju, jak coś tańszego mi pan zaproponuje, to możemy pogadać w ogóle, a, a auta są w leasingu, po dwóch latach zmieniam, więc ja w nosie mam stan lakieru y, tych aut, więc tam też nie szło. No mieliśmy tam parę, parę zleceń, ostatecznie, ostatecznie skończyło się na tym, że zarobiłem mniej więcej tyle, ile wydałem, więc w miarę wyszedłem na czysto.
Ale co ciekawe, płyn został, więc jakby ktoś był zainteresowany, to po spotkaniu przywieźliśmy w tym, w tym kombi parę butelek.
Tak. Mam, mam też dużo ścierek z mikrofibry, do dzisiaj w domu sprzątam tymi ścier-, ścierkami. Ehm, No właśnie, znaczy jak, jak ta historia mogła inaczej wyglądać, bo tutaj postąpiłem w ten tradycyjny, w takim tradycyjnym modelu, że najpierw obudowałem się tymi zasobami, nie wiadomo ile kosztów, a co można było zrobić? No, jak miałem te próbki od tych producentów, zanim w ogóle zacząłem działalność gospodarczą, to przecież wtedy też mogłem się ogłosić, wyjść do klienta, sprawdzić, ile w ogóle zajmuje, yy, czy to w ogóle się opłaca, czy nie, a nie musiałem wydawać piętnastu tysięcy złotych, żeby się zatowarować na ten, na ten cały płyn. No i to było takie dla mnie bardzo cenne doświadczenie właśnie. Historia Green Magica.
Okej. Tak, i przechodzimy do drugiej historii, bardzo płynnie. I ta druga historia to biznes w internecie. Biznes, który wymyśliłem, jak tak samo wymyśliłem sobie, że zostanę doradcą podatkowym. Ładnych parę lat temu wymyśliłem, że jak studiuję w sumie finanse, no to wypadałoby też jeszcze się rozwijać i, i właśnie ubiegać się o ten tytuł doradcy, zawsze może się przydać. No i zdałem nawet pierwsze egzaminy, poznałem trochę ten rynek, jak, jak on działa do, i, i, i tak w zasadzie natrafiłem na pewną niszę, mianowicie no przecież nie ma w internecie takiego miejsca, gdzie ci doradcy podatkowi mogą spotykać się z tymi, którzy mają jakieś problemy podatkowe. Więc wpadłem na genialny plan, żeby stworzyć właśnie taki portal łączący doradców z tymi, którzy mają te problemy. Oni mogą te problemy sobie rozpisywać, doradcy im wyceniają, za ile mogą mi odpowiedzieć i tak bardzo szybko, sprawnie to działa, czyli nie wiem, jak rozliczyć podatek od darowizny, bo dostałem dom od ciotki, czy w ogóle coś powinienem zapłacić, no to wchodzę sobie do takiego serwisu, piszę, jaki jest mój case i otrzymuję, że za dwieście złotych doradca mi to zrobi i w ciągu godzinki udzieli odpowiedzi. Takie miałem wyobrażenie o, o tym pomyśle, więc wiedziałem, że to biznes internetowy, więc bez programistów się nie uda. Z racji tego, że prowadziłem inkubator, miałem dostęp do wielu różnych programistów najlepszej klasy, powiedzmy sobie szczerze, i też w, no wtedy wybrałem takich najlepszych. Przekonałem ich do tej, do tej wizji, czyli odpowiednio tą wizję nakreśliłem, że faktycznie no, jest ogromna nisza, a potrafię przekonywać, więc ich do tego przekonałem, uwierzyli, tak, weszli w to od razu, rezygnując z wielu intratnych zleceń, angażując się na, na full time właśnie w realizację tego projektu. Projekt właśnie pod nazwą ProTaxer. No jak wyglądała cała ta historia? Skoro miałem już tych informatyków, no to żeby oni coś mogli robić, no to musieliśmy najpierw troszkę się pospotykać i poplanować, tak? Jak to, jak to standardowo w startupach bywa.
Słuchajcie, to w ogóle było niesamowite, bo ja znałem Tomka, znałem tych informatyków i w pewnym momencie pracowaliśmy wszyscy w jednym biurze i oni zaczęli się regularnie spotykać. Regularnie tam od siedemnastej do dwudziestej pierwszej, kilka dni w tygodniu salka konferencyjna była zajęta i siedzą, coś tam rysują na tej tablicy, na komputerach, siedzą, dyskutują. Ja tak mówię, kurczę, co oni robią? Pytam się, Tomek, co ty tam robisz? Co, co, po cholerę ty się tam spotykasz z tymi, z tymi ludźmi tak codziennie? A Tomek, a wiesz co? Nie mogę ci zdradzić. To...
No tak, no, liczyłem na to, że no, najpierw musi być wszystko przygotowane, musi być ten efekt pierwszego wrażenia, więc nie, nie chciałem za, za wcześnie wystrzelić. No, nie, nie ma sensu e, od razu się obnażać, no, trzeba najpierw mieć co pokazać, tak?
Pytałem, no ale to jakiś biznes robicie coś? No wiesz co, nie mogę powiedzieć. To poczekaj, tam w swoim czasie się dowie, w swoim czasie się dowie.
No w, ka- w każdym razie, co my tam robiliśmy w tej salce z tymi informatykami? No, robiliśmy tam właśnie tego typu rzeczy, które tu widzicie. Czyli sobie rysowaliśmy, planowaliśmy, jakie tam ekrany będzie miał użytkownik, jakie ekrany będzie miał ten doradca podatkowy. No masę tych ekranów wyrysowaliśmy kilkadziesiąt, o ile nie kilkaset. No to, to wszystko po to, żeby programiści mogli zacząć pracować. Więc najpierw no, kilka tygodni przynajmniej, o ile nie miesięcy tak naprawdę, zajęło nam to rysowanie, codzienne, codzienne rysowanie. No i wreszcie informatycy mogli się zabrać za robotę, oczywiście równolegle z grafikami zatrudnionymi. No efekt był ciekawy, bo efekt właśnie był taki profesjonalny serwis, ProTaxer, mieliśmy dwadzieścia propozycji logotypu, nie mogliśmy się zdecydować, który wybrać, no ale wreszcie, wreszcie właśnie serwis powstał, no i wszystko było gotowe. Mniej więcej to zajęło powiedzmy no, kilka miesięcy, no, czyli osiem tak naprawdę. I osiem miesięcy zanim w ogóle cokolwiek można było pokazać.
W końcu Tomek mi pokazał, tak?
Wcześniej
Powiedział, o patrz, zobacz, możesz wysłać poradę podatkową.
jest gotowy.
Mówię, zajebiście, marzyłem o tym po prostu.
Jest gotowy. No ale jak, jak mieliśmy już gotowy serwis, no to wtedy postanowiłem odezwać się do doradców podatkowych, żeby im powiedzieć, słuchajcie, już jest, rejestrujcie się, jest gotowy dla was. No i zacząłem dzwonić. Zacząłem dzwonić. Najpierw zadzwoniłem do kilku, do których, których znałem tam ze swojej uczelni, więc dzwonię i mówię, słuchajcie, faj, fajna sytuacja, mam dla ciebie, drogi doradco, serwis. Możesz zarabiać nie wychodząc z domu, otrzymujesz zapytania od klientów, w wygodnym fotelu sobie siedzisz, wyceniasz te zapytania, oni ci płacą elektronicznie i tak sobie zarabiasz pieniądze. I odpowiedź, jaka do mnie spłynęła, brzmiała, nie jestem zainteresowany. Pytanie, pytam w takim razie, dlaczego nie jesteś zainteresowany? I otrzymuję odpowiedź, Tomku, nie tak wygląda proces. Ja ci wytłumaczę, jak my obsługujemy klientów. Ja mam kancelarię doradcy podatkowego. Mam trzech asystentów. Jak przychodzi klient, to ja najpierw robię sobie analizę, czego on potrzebuje, rzucam to swoim asystentom, żeby oni to sobie tam przemielili, znaleźli odpowiednie artykuły w ustawach, wszystko przygotowali. Gotowy dokument trafia do mnie na biurko, ja sobie go szczytuję i tak powstaje porada. To zajmuje około dwóch tygodni. A ty chcesz, żebym siadł sobie w fotelu i w ciągu pół godziny udzielił klientowi odpowiedzi. To tak to nie działa. No, myślałem, że tylko tak powie jeden, ale jak zadzwoniłem do pięćdziesięciu i pięćdziesięciu tak powiedziało, to zacząłem się martwić. I wtedy nie wiedziałem, jak powiedzieć to moim wspólnikom, czyli programistom. Słuchajcie, chłopaki, napracowaliście się, a teraz niestety nikt nie chce z tego korzystać, ale stwierdziłem, że im nie powiem.
I nie poddam się i do upadłego będę walczył, aż w końcu chociaż kilku się zarejestruje. No i walczyłem, chodziłem na spotkania, dzwoniłem, pisałem i siedmiu znalazłem. Siedmiu wspaniałych, którzy założyli wizytówki, wypełnili swoje profile i byli gotowi i czekali na klientów. No i cała ta historia dalej polegała na tym, że musimy teraz tych klientów generować. I tu mieliśmy dwa pomysły, dwa wspaniałe pomysły. Pierwszy pomysł to taki partnerski serwis dotyczący podatków, na którym ludzie sobie szukali bezpłatnych porad podatkowych w interpretacjach na przykład ministra finansów. I, i tam mogliśmy się zareklamować. Na, przez jakiś czas za darmo, do, bo znajomy prowadził taki serwis. No i okazało się, że mimo, że tam było pół miliona użytkowników miesięcznie w tym jego serwisie, to w naszej platformie z tych pół miliona tylko jedna osoba dziennie składała zapytanie.
No, wydawałoby się as w rękawie, tak? Serwis interpretacja myślnik podatkowa kropka p l. Pół miliona osób miesięcznie szuka, ma problem podatkowy, wchodzą na ten serwis, więc tam dostaną baner. Ja wchodziłem wtedy na ten serwis, on był tak obklejony. Nie szukaj sam, zapytaj doradcę, protaxer kropka p l. No wszędzie, gdzie nie kliknęliście, to był baner protaxer kropka p l. Nie dało się tego, nie dało się tego nie zauważyć.
No i właśnie, teraz głęboko zastanawialiśmy, o, o, o co chodzi. Dlaczego ci ludzie, skoro szukają informacji na temat podatków, dlaczego nie klikają, a jak klikają, to potem nie płacą za te porady. No nie mogliśmy zupełnie tego zrozumieć, no przecież taki był zamysł. Ale nie chcieli z tego korzystać. No dobra, to mówimy, to może jak oni szukają faktycznie bezpłatnych porad, to może nie będą płacić. Może tak jest. Ale były jeszcze AdWordsy, więc ustawiliśmy super zaawansowaną kampanię linków sponsorowanych z nadzieją, że tam ludzie szukają doradcy podatkowego, więc wiedzą, że trzeba mu za to zapłacić. I ustawiliśmy kampanię, zaangażowaliśmy kilka tysięcy złotych. I okazało się, tak, wypełniają, wpisują swoje pytania, otrzymują wycenę i nawet płacą. Tylko ile kosztuje z takiego źródła klient? Klient kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych, żeby go pozyskać z tego źródła, jeden, a on płaci trzysta. I coś z tą matematyką było nie tak. Na wszelkie sposoby to liczyliśmy, że może się pomyliliśmy, może nie, może jakiś tu jest błąd, niemożliwe.
A wy macie... Ale oni, ale oni z tego trzysta to mieli tam parę procent tylko, nie?
Chłopaki. No właśnie, to, to, to tak nie może być, ale niestety jakbyśmy nie liczyli, tak to było. I na tym etapie okazało się, kurczę, no nikt z tego nie korzysta, coś chyba zrobiliśmy nie tak. Tak? Dlaczego nikt nie korzysta z tak wspaniałego rozwiązania, wydawałoby się no, idealnego, które dostrzegłem olbrzymią niszę, wchodząc na ten rynek doradztwa podatkowego, a okazuje się, że ta nisza jest tylko gdzieś chyba w mojej głowie, ale nie na rynku na pewno.
No właśnie, no jak wyglądał proces? I to jest proces, który prowadzi do typowej porażki większości startupów. Wyglądał tak, że miałem idealny pomysł, zaraziłem wizją innych członków zespołu, którzy do tej wizji przystąpili. Następnie wiele tygodni budowaliśmy projekty funkcjonalne, rysowaliśmy, flipchart po prostu zapełniał się w kilka minut i kartka za kartką kolejna dochodziła do tych projektów, ale dalej jakby tego było mało, to właśnie prace graficzne, programistyczne, żeby stworzyć najlepsze pierwsze wrażenie, jakie tylko mogło być na doradcach, którzy tak naprawdę zupełnie na to nie czekali i mieli gdzieś to, że zbudowaliśmy dla nich ten serwis, nie chcieli z niego korzystać. Nawet to dopieszczanie, wszystkie poprawki nie pomogły i skończyło się wszystko porażką.
No, jak to Tomek mógł zrobić inaczej? No, kiedy w ogóle wpadł na ten pomysł, to mógł nie mówić w ogóle tym swoim doradcom, swoim informatykom o tym pomyśle, tylko co mógł zrobić? No mógł, jak miał pomysł, to mógł zadzwonić do tych doradców i powiedzieć: Zbyszek, słuchaj, bo zrobiłem taki serwis, właśnie możesz udzielać porad podatkowych przez internet, to słuchaj, możesz się zarejestrować, chcesz skorzystać? No i Zbyszek by mu powiedział tego samego dnia, jak Tomek wymyślił ten super pomysł, że Zbyszek nie chce korzystać z tego serwisu i po co angażować informatyków, którzy przez osiem miesięcy od rana do wieczora kodowali ten e, serwis. Dalej można stworzyć tak zwane M V P, minimalnie satysfakcjonujący produkt, jakąś prostą stronę internetową, gdzie potencjalni klienci mogliby złożyć zapytania, Tomek by ich obsługiwał ręcznie, czy jeśli to zapytanie by spłynęło, to by zadzwonił do Zbyszka, powiedział: Zbyszek, jest zlecenie, ile za to weźmiesz? No Zbyszek by powiedział, że na przykład czterysta pięćdziesiąt złotych i wtedy też Tomek by się dowiedział, że tego klienta pozyskał za czterysta pięćdziesiąt, a klient płaci trzysta pięćdziesiąt złotych. No, mogłoby się okazać, że to zaczęłoby chwytać, znalazłby klientów i wtedy byłaby jakaś szansa na sukces, ale
Oczywiście ten proces nie gwarantuje sukcesu, ale na pewno byłoby do niego bliżej niż w tym przypadku, który my zastosowaliśmy. No co ważne, ten, te, te wszystkie tu e, nasze wykresiki teraz nie pokazują jeszcze aspektu emocjonalnego, ponieważ, no, tak jak powiedziałem, ci moi wspólnicy naprawdę dużo poświęcili na rzecz tego biznesu. No i możecie sobie wyobrażać, jak byli wściekli, kiedy okazało się, że zrezygnowali z wielu cennych projektów na rzecz tego biznesu, a, a jednak ten biznes nie wypalił. No ale gdzieś tam rysa pozostała, no ale na szczęście do dzisiaj współpracujemy przy innych projektach, więc udało się to wszystko naprawić. I dzisiaj z Damianem wiemy dobrze, że realizacja projektów zaczyna się od zupełnie innej strony. Więc to, co możemy Wam podrzucić jako wskazówkę, to zaczynajcie od klientów, żeby budować produkty, usługi takie, jakich faktycznie oni chcą.
a jak chcecie umyć samochód bez wody, to dajcie znać. Mam trochę płynu.
Dziękujemy bardzo.